Szczęść Boże. Odczytam Słowo Boże na niedzielę Zmartwychwstania Pańskiego. Z Ewangelii według świętego Jana. A pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra i do drugiego ucznia, którego Jezus miłował, i rzekła do nich: Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli oni obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą na jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze Pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. Drodzy, można wierzyć, że Jezus Chrystus był wspaniałą postacią, że czynił cuda, że uzdrawiał wiele osób, że nawet wskrzeszał umarłych. Ale to jeszcze za mało. Można zafascynować się Jego nauką o miłości i dobru, przebaczeniu i prostocie życia. Ale to jeszcze za mało. Potrzeba jeszcze kropki nad i, dopełnienia. Puenty, która rozświetli i da nam spojrzenie w innym wymiarze. Rozświetli spojrzenie na świat. I jak przed chwilą przeczytałem, ów drugi uczeń wyprzedził Szymona Piotra i biegnie z zapartym tchem do grobu, bo dowiedział się, że nie ma Pana. Miał wielkie wątpliwości, czy wejść, bał się. Ale gdy wszedł, zobaczył, że płótna były w innym miejscu, że Pana Jezusa nie było.
Uwierzył. Uwierzył, bo zrozumiał to wszystko, co Jezus mówił o zmartwychwstaniu. Że Jezus Chrystus zmartwychwstał. I właśnie dla nas, katolików, dopełnieniem naszej wiary jest zmartwychwstanie. I święty Paweł świetnie tutaj mówi, że próżna by była nasza wiara, gdyby Chrystus nie zmartwychwstał. Na nic by była wiara w Jezusa Chrystusa, tego historycznego, gdyby On tak faktycznie nie umarł i nie zmartwychwstał. I to, co nas wyróżnia spośród innych ludzi, nas katolików, nas chrześcijan, to to, że wierzymy w zmartwychwstanie. Że tak naprawdę życie tu na ziemi jest tylko przejściem, że ono się nie kończy, że czeka nas coś wspaniałego. Dzięki temu, że Chrystus wysłużył nam właśnie tą łaskę zmartwychwstania. Że wierzymy, że razem z Chrystusem zmartwychwstaniemy, powstaniemy do nowego życia. I może mamy jakieś takie obiekcje i czasami zastanawiamy się nad swoim postępowaniem, swoim życiem, swoimi postawami, że tak mało dobra czynimy, że tak mało kochamy. Ale to, co nas wyróżnia spośród innych, to to, że kierujemy się wiarą w Chrystusa zmartwychwstałego. I można być wspaniałym humanistą, można być wspaniałym filantropem i czynić o wiele więcej niż nawet my sami czynimy jako katolicy. Ale my mamy nadzieję, że Chrystus dał nam coś wspaniałego, nowy świat w Jego Królestwie Bożym. I życzę Wam w ten wspaniały dzień Zmartwychwstania Pańskiego, w te kolejne przeżywanie świąt Wielkiej Nocy, żeby Chrystus zmartwychwstały nieustannie nas podnosił i dawał nam nowe tchnienie do nowego życia, do powstawania z tego, co powoduje śmierć w naszym życiu, czyli z grzechu. Warto z naszej strony rzucić się w ramiona Chrystusa, wziąć te wszystkie ciężary życia naszego, naszej codzienności i zanieść to Chrystusowi, który umarł, wziął to za nas, ale i zmartwychwstał, dając nam nadzieję lepszego życia, nowego życia.
Niech Chrystus zmartwychwstały ogarnia was swoją miłością, napełnia swoim błogosławieństwem i wyzwala w was nowe siły do nowego życia i do nowego zmagania się z trudem codziennego właśnie obcowania tutaj na ziemi. Szczęść Boże.